W Kafarnaum lud powiedział do Jezusa: Jaki więc Ty uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Moi kochani, słuchając tej rozmowy Pana Jezusa z ludem, widzimy, w jaki sposób Pan Jezus prowadzi ich od tego chleba, który rozmnożył po drugiej stronie jeziora, aż do tego, że prawdziwym chlebem jest dopiero ten chleb, który Bóg im da i tym chlebem jest On sam. Słuchamy tego i mówimy tak, dla nas to jest oczywiste. Pan Jezus, pokazując ludziom, jak to będzie mniej więcej wyglądać, aby mogli sobie wyobrazić, nawiązuje do manny z nieba, o której także ci ludzie wspominają. My zaś, myśląc już o Chrystusie, wspominamy no, Komunię Świętą, czyli widzimy ten opłatek, który nam kapłan podaje. Ale i my musimy sobie tutaj wyraźnie postawić pytanie, czy nie ograniczamy w swojej, swoją percepcją Chrystusa tylko do tego opłatka, bo przecież przyjmujemy prawdziwego Boga, żywego, zmartwychwstałego, tego, który cały świat dzierży w swojej dłoni i tego, który wydał się nam z szalonej miłości do nas. Przyjmujmy Komunię Świętą jak najbardziej uważnie, jak tylko potrafimy, a zwłaszcza z jak największą miłością, aby Pan mógł przez nas być obecny pośród swego ludu, w naszym sercu i we wszystkich, dla których będziemy świadkami Jezusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.